W Galerii Małej Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż wystawy Nieoczywiste rytmy natury autorstwa Katarzyny Mielcarek.
Wydaje mi się, że takim pierwszym przełomem była moja pierwsza indywidualna wystawa, dokładnie dwadzieścia lat temu w Schneverdingen w Niemczech. To była wystawa fotografii. Wtedy jeszcze mnie fascynowały krajobrazy i to była taka prezentująca polski krajobraz. No a od tej pory y, oczywiście otworzyłam się na różne takie możliwości przekazywania swojego widzenia świata. Więc malarstwo różnego rodzaju w różnych tematach, no ale fotografia jest chyba takim moim najbardziej bliskim sercu konikiem. E, Mam kilka takich swoich ulubionych projektów. To było kobiecy projekt z aktorką z teatru Juliusza Osterwy. No ale to nieoczywiste, to mi się wydaje, że są takie najbardziej nietypowe w stosunku do innych fotografii, bo jednak wszyscy, wszyscy opowiadają, że to jest fajna abstrakcja namalowana. A to jest namalowana faktycznie, ale przez naturę, wiatr, inne różne postaci, zwierzęta, które przepływają przez taflę wody i oczywiście przez moją wrażliwość doznania i to, co widzę. Myślę, że w tym pomaga, pomaga mi też bardzo to, że maluję obrazy, również abstrakcje, więc ja po prostu wynajduję takie wyimki z tych moich fotografii, gdzieś takie powiększenia, które pokazują to, czego nie widać gołym okiem, bo tego nie widać, bo to są ułamki sekund, kiedy właśnie ta woda gdzieś się tak tam rozkłada i to światło, że nagle pojawiają się takie niesamowite kolory. Ja bardzo, bardzo chcę to zatrzymywać i pokazywać ludziom, co mija nas dosłownie w każdym ułamku sekundy, czego, czego nie zauważamy.
Katarzyna Mielcarek to y, artystka zajmująca się fotografią i malarstwem i swoje prace y, potrafi zarówno malować, y, jak również y, maluje obiektywem. Tak bym nazwała jej pracę, również te, które widzimy na dzisiejszej wystawie. Przepiękny tytuł Nieoczywiste. To nieoczywiste to taka y, przestrzeń dla wyobraźni. Y, oczywiście być może zobaczymy tu odbicia w wodzie, które były tym motywem, ale tak naprawdę możemy tu zobaczyć różne, możemy zobaczyć kolor, jak tu jeden pan powiedział, i to faktury. A kiedy dzisiaj prezentowałam młodzieży te prace, to oni widzieli góry, widzieli łąkę, widzieli zboża, więc jak również odbicia. Więc myślę, że ta wystawa dla mnie tutaj jest przede wszystkim ważna z tego powodu, że daje przepiękną przestrzeń dla wyobraźni i również pokazuje, że rzeczy oczywiste, które Niekiedy nam umykają, warto się im przyjrzeć. To są kadry bardzo wąskie, wyłapane z rzeczywistości, które tworzą przepiękne, abstrakcyjne obrazy.
Wystawa Nieoczywiste rytmy natury to piękne połączenie wrażliwości artystycznej z tajemnicą natury.